Cześć, tu Pawel Roguski, Partia KORWIN, Koło Warszawa Targówek. Dla takich nieśmiałych zrobię mały instruktaż, jak dokonać strasznej rzeczy, czyli przelewu. I to uwaga, mam już tutaj z +2, ale zrobię to bez okularów. Kładziemy okulary. Ty się nie śmiej. Za mną mam telewizorek, to sobie podłączyłem komputerek, widać jaka ładna capeta, prawda? I już przygotowałem dwie strony. Jedną stronę swojego banku, bo mam konto w banku <laughs> i wy też musicie mieć, a drugą stronę partii KORWIN, gdzie są dane, które by należało wpisać lub też przekopiować, jak ktoś potrafi. <laughs> Ja na przykład potrafię, aby je w te rubryki wypełnić potrzebne. A bierzemy udział w akcji Bomba Pieniężna i nastawiamy tą bombę na 15 kwietnia. Na stronach partii jest informacja na ten temat. My akurat przelejemy 200 zł, no bo na tyle damy radę z żoną. Żona dała stówę, ja dałem stówę. W sumie mamy dwie stówy. Panie Januszu, żeby nie było, że ja nic nie płacam, to ja też płacam. Panie Januszu. Uwaga. Tu mam przygotowane dwie strony. Sobie już nastawiłem, obym zdążył. Tu muszę kliknąć, to jest jak mam akurat w PKO, ale to nieważne. A tu mamy stronę już partiakorwin.pl, wesprzyj kampanię prezydenta. To jest bardzo przejrzysta strona, łatwo to znaleźć. I robimy tak. Potrzebny nam jest. Najpierw u mnie tu jest numer rachunku. Córcia, weź włącz, jakby to było źle widoczne na tym ekraniku tutaj i może spróbuj nakręcić, żeby może to będzie lepiej widać, bo ja jestem trochę taki nietechniczny, no ale tutaj słońce mi świeci i w ogóle, ale sami rozumiecie <laughs> przecież, że nasza partia to jest i wsparcie dla pana Janusza to jest ruch powszechny, takie pospolite ruszenie, więc no proszę mi tu wybaczyć. Uwaga. U mnie najpierw jest numer rachunku lub telefon, lub telefonu? Nigdy nic telefonem nie przelewałem. No to numer rachunku 35 24 90 005 000 45 20 9944 6699. Robimy kopiuj i pyk.
Wklej. O. Pojawił numer rachunku odbiorcy został skopiowany. Prosimy upewnij się, ja jestem pewien, OK. Mamy numer konta. Teraz nazwa odbiorcy. Nazwa odbiorcy jest KW kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej JKM. To się nam tu raczej nie zmieści, to robimy w dwóch takich częściach. KW kandydata na prezydenta kopiuj do pierwszej linijki i wklej. I Rzeczpospolitej Polskiej JKM do drugiej linijki. Trudne, co? <laughs> Łatwizna, koleżanki i koledzy. Teraz mamy adres odbiorcy, no to tu bierzemy sobie 03991 Warszawa. Kopiuj do pierwszej rubryczki. Ulica Jeziorowa 48, lokal 14. Kopiuj i wklej. I mamy adres wklejony. No i teraz co tam jeszcze? Tytułem. Proszę bardzo, tytułem. Wpłata na KW Janusza Korwin-Mikke. I dalej imię, nazwisko wpłacającego, miejscowość, czyli wklejamy. Tytułem wpłata na KW Janusza Korwin-Mikke. A tutaj mam klawiaturę, tylko się trochę mogę schować. Uwaga. Stukujemy. Przecineczek. Będzie tutaj momencik, tak. Przecinek. Paweł Roguski. To się dzieje naprawdę. Przelew live. Koleżanki, koledzy, naprawdę. Autentycznie. Bo odłączyłem telewizor do internetów. <laughs> I Warszawa, bo ja akurat z Warszawy, jak już wcześniej wspominałem. W, A, R, Sz, A, W. Bez okularów patrzę. Czy się nie pomyliłem? Jeszcze coś tam widzę bez tych okularów, jak się wytężę. Spacja. Wpłata na KW Janusz Korwin-Mikke, Paweł Roguski, Warszawa. Tutaj wpisujemy kwotę 200. OK. Nastawiamy przelew na 15. Zlecona data transakcji. Proszę bardzo. 15. Robimy OK.
I jeszcze musimy wpisać kod. Ja to akurat mam jakąś karteczkę z kodami. Tego kod. Dobra. Kod. Do kodu to już muszę założyć okularki, koleżanki. <laughs> Jak się tyle już ma lat co ja, a ja jestem kuc 45, to bez okularków nie da rady. To i tak chyba będzie nieostre, więc tutaj żadnych zresztą. O! I uwaga! Teraz jest moment najważniejszy tego przydługiego filmu. Klikamy wykonaj. Cyk! Transakcja została zarejestrowana. Data wykonania przelewu to 2015 04 15 i to by było na tyle. Taką ładną tapetę mam na komputerze. Zachęcam Was, kochani, do takiego samego aktu odwagi, ponieważ oprócz głosu 10 maja wpłata to obowiązek każdego, kto by chciał tu jakieś zmiany dokonać. Tak uważam. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.